W minionym czasie zostaliśmy nominowani przez Ochotniczą Straż Pożarną w Zakrzowie oraz Ochotniczą Straż Pożarną w Przyworach do zadania pod kryptonimem StrażacyDlaMagdy. Dodatkowo Ochotnicza Straż Pożarna w Steblowie nominowała nas do zadania pod kryptonimem StrażacyDlaKazika. Oba zadania wykonamy dzisiaj na jednym nagraniu. Polegają one na przeciągnięciu wozu strażackiego siłą mięśni na odległość co najmniej 5 metrów. Dziękujemy jednostkom wyżej wymienionym za nominację, a dodatkowo do zadania StrażacyDlaMagdy nominujemy Ochotniczą Straż Pożarną w Krępnej, Ochotniczą Straż Pożarną w Brzeźcu oraz Jednostkę Ratowniczo-Gaśniczą w Strzelcach Opolskich. A do zadania pod kryptonimem StrażacyDlaKazika nominujemy Ochotniczą Straż Pożarną w Walcach, Ochotniczą Straż Pożarną w Tenczynku oraz Jednostkę Ratowniczo-Gaśniczą nr 1 we Wrocławiu.